Natuzza Evolo w swoich rozmowach mistycznych zwracała uwagę na zagrożenia czyhające na wiele dusz, które dopiero się rozwijają. Dużo wcześniej, zanim zaczęły się szerzyć i stały się publicznie znane różne skandale seksualne i polityczne, albo pojawiały się smutne historie za kulisami przemysłu rozrywkowego, które naznaczyły ostatnie lata we Włoszech, Jezus zachęcał swoją pokorną służebnicę z Paravati, aby nakłoniła rodziców do refleksji na temat tego, jaki przykład powinni dawać dzieciom, aby ustrzec je przed pokusami, przed pułapkami, w które sami zdają się jako pierwsi wpadać. Podczas objawienia w 2002 roku mówił do niej: jeśli natrafiają na jakiegoś możnego pana, który jest dla nich panem, szefem, nie pytają się, czy jest to szef dobry, czy przestępca. Spotykają się z nim kierowani pychą i wyniosłością, ponieważ myślą, że utrzymując kontakt z ważnymi ludźmi, nabierają wartości. Tymczasem zmierzają ku zatraceniu. Pomyślcie zawczasu, bo nie możecie się cofnąć. W 2001 roku. Wszystkie cierpienia tego wielkiego postu ofiaruj za młodych, aby stworzyli sobie nowy świat, gdyż ten jest pełen cierpień i niebezpieczeństw. Młodzi są zagubieni, żyją w ciągłym niebezpieczeństwie, dążą do zła i dają się wciągnąć wielkim możnym. Potrzeba wielu modlitw. Konieczne jest, aby w wieczernikach odmawiano również Zdrowaś Maryjo o odzyskanie i zbawienie młodych. Młodzi są dobrzy, ale mają zły przykład od rodziców i wpływowych osób. To rodzice nie dbają o dzieci. Kiedy rodzice chcą wyjść, żeby się zabawić, zawsze znajdują jakieś wytłumaczenie. Dają coś, by zaskrobić sobie dzieci. Zostawiają im swobodę i nie wiedzą, gdzie idą i co robią. Kiedy natomiast mają iść do kościoła, mówią, że nie mają czasu, ponieważ muszą zajmować się dziećmi. Jeszcze bardziej konkretną przestrogę skierował do niej Chrystus w 2002 roku. Młodzi są dobrzy, nie są cwani, są niewinni i wpadają w dobro i w zło. Kiedy młodzi mówią ci, znam tego posła, znam tamtego wojewodę lub starostę, albo taką znaną osobistość, to czynią to, aby się pochwalić, lecz nie rozumieją, co to oznacza. Oni grają nimi na własny rachunek, aby sprzedać narkotyki, aby zdobyć głosy i wejść na tron.
Te stworzenia nabierają na to ochoty i doprowadzają się do upadku. Nie wiedzą, jak wiele kosztuje taka przyjaźń. Ty musisz im mówić, że powinni być moimi przyjaciółmi, ponieważ ja prowadzę ich po dobrej drodze. Ja jestem prawdziwym przyjacielem dla was wszystkich. Nie ludzie wielcy, którzy chcą was wykorzystać. Wydają się wam wielcy, ale naprawdę są pajęczynami. Dużo się módl. Przyjmuj ich, kiedy przychodzą. Chlubią się tym, że znają ministra, posła, jakąś część przyjaciół z telewizji. Co mogą im dać ci ludzie? Prowadzą ich na zatracenie, biedne dzieci. A oni nie rozumieją. Mów, kiedy ich widzisz. Kiedy przychodzi ktoś, wyjaśnij mu, że prawdziwym przyjacielem jestem ja. Drogie dzieci, kiedy macie przyjaciela, który jest aktorem z telewizji albo kimś z rządu, albo jakąś osobistością, może przestępcą, czujecie się dowartościowani, pokrzepieni, mówicie: ja znam tego, znam tamtego, ten jest moim przyjacielem, tamten to ktoś, kto może mi pomóc. Używają was, ja nie. Ja używam was do dobrego, aby was pokrzepić i umocnić, aby was kochać i prowadzić was na dobrą drogę. Ja chcę was mieć jako przyjaciół, ale to wy oddalacie się ode mnie. Wstydzicie się mnie? Wstydźcie się tego, co robicie. Ja pukam do drzwi waszego serca, ale nikt nie otwiera. Uciekacie mi, wolicie pozostać w błocie. Lecz ja szukam was, ponieważ to jest waszym zbawieniem. Nie chcę was stracić.